Chcielibyśmy Państwu przedstawić osobę, która kandyduje i współpracuje z nami od wielu lat. Osobę, która była radnym Rady Powiatu, która kandydowała kilkakrotnie w wyborach samorządowych, która tworzyła Platformę Obywatelską, Platformę Obywatelską w powiecie świdnickim i w miejscowości, w której mieszka. No już tak, Państwo wiecie, tym kandydatem jest wiceprzewodniczący Platformy Powiatowej w Świdnicy, pan Tomasz Kurzawa. Zapraszamy.
Drugiej ligi, ale mam nadzieję, że w ramach tej drugiej ligi również będziemy się dobrze prezentować. Jestem kandydatem na burmistrza Świebodzic. Yy, tak, jestem kandydatem, nie jestem faworytem w tych wyborach i to trzeba przyznać. Ale mam nadzieję i nawet jestem przekonany, że mogę być i chyba jestem czarnym koniem tych mistrzostw. Konie mają to do siebie, że na ostatniej prostej potrafią wygrywać i żyjmy w tym przekonaniu przynajmniej przez te najbliższe trzy tygodnie, by ewentualnie te moje przewidywania mogły się ziścić, bym mógł rzeczywiście do drugiej tury wyborów się przebić przez tak zwanych moich mocnych kontrkandydatów.